Tutorial na skinka. W koszulkach wpisujemy fest. Klikamy to, co ja. O, to. Właśnie to, tak to. No, teraz znowu fest w spodniach. I te czarne na początku. Ym, a w włosach wpisujemy ileś tam spacji. I bierzemy te czarne włosy. Później wchodzimy w okulary i tam też wpisujemy kilka spacji. A tam macie tą, y, tą, tą czarną grzywkę. Czekaj to. Niech do niej dojdę. Czy ta? A dobra, to ta. O taka. Tutaj macie kod. No, na taki kaptur. Później, później dajecie te zęby i okulary. I teraz szukamy minki. I jak ja szukam tą minkę, to będę bardzo wdzięczna za, bar- za, za, każdą, za każdą subskrypcję, więc chciałabym e, dobić sto obserwacji. I właśnie to ta. No. I teraz wchodzimy w wizerunki i mamy tutaj takiego miśka, teraz kroki i tak dalej. A to rezultat. I prosiłabym Was bardzo za yy, subskrypcję. Z góry dzięki. Nara!